Hybrydowy MG HS Hybrid Plus to jeden z tych SUV-ów, który budzi w Polsce ogromne, jeśli nie największe obecnie zainteresowanie. W katalogu wygląda świetnie. Oszczędny, duży, dynamiczny i relatywnie tani jak na tę klasę samochodu. Ale po obejrzeniu tego filmu wielu z Was zmieni sposób patrzenia na to auto, zarówno w tym pozytywnym, jak i negatywnym znaczeniu. Żeby bowiem dobrze poznać MG, sprawdziliśmy go zarówno od strony technicznej na naszym warsztacie, jak i od bardzo praktycznej, dokładnie testując jego rzeczywiste osiągi, zużycie paliwa, drogę hamowania czy skuteczność reflektorów. Nie omieszkaliśmy zabrać go nawet na hamownię, aby sprawdzić, jak bardzo chińskie obietnice co do mocy tej hybrydy mijają się z prawdą. Warunki, w jakich testowaliśmy MG HS, były fatalne, ale stanęliśmy na rzęsach, aby przeprowadzić wszystkie próby w porównywalnych dla innych aut warunkach. Pracy było przy tym aucie co niemiara, dlatego będę wdzięczny za każdy komentarz, za każdy kciuk uniesiony do góry i za każde podbicie filmu w aplikacji. Osoby wspierające kanał i zainteresowane zakupem tego modelu mogą też liczyć na dodatkowe informacje pomocne przy podjęciu ostatecznej decyzji. Z zewnątrz hybrydowy MG HS wygląda w zasadzie identycznie jak testowana wcześniej jego wersja plug-in. Ten kompaktowy SUV mierzy 467 cm długości, 166 cm wysokości i ma imponujący rozstaw osi przekraczający 276 cm. Dla porównania testowana przez nas wcześniej hybrydowa Dacia Bigster ma o 6 cm mniejszy rozstaw osi, a Tiggo 7 aż o prawie 10 cm. To ogromna różnica. Całe nadwozie MG HS, oprócz jego dachu, zostało ocynkowane i pokryte efektownie prezentującym się lakierem, mającym wyraźnie perłową strukturę mieniącą się w świetle. Sama powłoka ma też całkiem sensowną grubość, która waha się od 90 do 120 mikronów, miejscami nawet osiągając 130 mikronów. To wyraźnie grubszy lakier niż prezentowanej wcześniej Omody 9 albo Tiggo 7 i tylko nieco cieńszy niż w Daci Bigster, która pod tym względem urosła na tle coraz gorzej lakierującej auta konkurencji do miana wręcz prymuski. Podwozie też zostało nieźle zabezpieczone przed korozją, jest sporo mastyki, ale też obszarów, gdzie ewidentnie jej brakuje. Zdecydowanie lepiej powinny być chronione progi, chociaż trzeba przyznać, że one, podobnie jak inne nieosłonięte fragmenty blach, są przynajmniej ocynkowane. Podczas oględzin podwozia MG HS naszą uwagę przykuł prawie w ogóle nieosłonięty akumulator trakcyjny. Sprawia wrażenie jakby trochę na siłę dołożonego w trakcie unowocześnienia koncepcji napędowej, a poza obudową nie ma on żadnych dodatkowych blach ochronnych, przez co jest narażony na stały kontakt z wodą, kamieniami i zanieczyszczeniami chemicznymi. Trzeba też uważać, aby nie zawadzić nim o przeszkodę na drodze. Warto jednak uczciwie przyznać, że nie będzie to takie proste, bo w najniższym położeniu akumulator znajduje się 215 mm nad powierzchnią drogi. Z kolei jego centralne położenie pod podłogą spowodowało, że inżynierowie poprowadzili wydech wzdłuż lewego progu. Umiejscowienie go za kołami napędowymi może w przyszłości rodzić problemy, chociażby z przyspieszoną korozją tłumika czy większym ryzykiem jego uszkodzenia, a to tylko część potencjalnych wad tego rozwiązania. Dobre wrażenie pozostawiły po sobie reflektory MG HS. Ta w pełni LEDowa konstrukcja co prawda jest pozbawiona funkcji adaptacji, ale emituje bardzo jasną wiązkę światła o wyraźnie białej barwie, która mocno rozlewa się na oba pobocza. Poza Omodą 9 to najlepszy chiński model auta pod kątem jakości oświetlenia, jaki dotąd testowaliśmy. Zawieszenie MG HS to konstrukcja nowoczesna oparta z przodu na kolumnach MacPhersona, a z tyłu na układzie wielowahaczowym. Co prawda nawet w opcji niedostępne są adaptacyjne amortyzatory, ale niezależne tylne zawieszenie to ukłon w stronę wyższego komfortu resorowania przy zachowaniu wysokiej przyczepności i niezłej ładowności na poziomie 475 kg. Z kolei hamulce oparto na równie dużych tarczach, co w hybrydowych modelach Volvo. Przednie mają średnicę 345, a tylne 300 mm. Wszystkie są wentylowane, ale zarówno te przednie, jak i tylne współpracują tylko z jednotłoczkowymi zaciskami. Wyniki prezentujące skuteczność ich działania zaprezentujemy w dalszej części filmu.
Pod maską tego MG HS-a pracuje nowoczesny napęd hybrydowy. Ostatnio pokazywałem Wam hybrydową Dacię Bigster i część z Was twierdziła, że tamten napęd jest za bardzo skomplikowany. No to muszę przyznać, że ten jest jeszcze bardziej zaawansowany. Po pierwsze, tutaj bazę tego napędu stanowi silnik 1,5-litrowy turbodoładowany. Ale tutaj to turbo jest opracowane przez firmę BorgWarner, ma maksymalne ciśnienie doładowania na poziomie 1,5 bara i posiada zmienną geometrię. Współpracujący z nią intercooler jest chłodzony cieczą, podobnie jak jest to w silnikach 1,5-litrowych Omody czy Jaecoo. Mamy tutaj bezpośredni wtrysk paliwa do komór cylindra, do silnika, do komór spalania, bez wtrysku pośredniego do kolektora dolotowego. Maksymalne ciśnienie wtrysku to 350 barów. Sam silnik jest wykonany z aluminium, zarówno blok jak i głowica, ale mamy tutaj żeliwne tuleje. To, co jest istotne, rozrząd w tym silniku jest oparty nie na pasku, a na łańcuchu. Mamy też tutaj hydrauliczną kompensację luzu zaworowego, no i nowoczesny, zaawansowany system zmiennych faz rozrządu, który pozwala temu silnikowi pracować w cyklu spalania Millera, bardziej wydajnym przede wszystkim pod kątem zużycia paliwa. Ale w związku z tym, że ten silnik generuje mimo turbosprężarki 143 konie mechaniczne mocy i 230 Nm momentu obrotowego, to jego pracę wspiera jeszcze silnik elektryczny, który, słuchajcie, generuje moc 198 koni mechanicznych. Ale co więcej, mamy tutaj jeszcze jeden silnik elektryczny, który stanowi, powiedzmy, taki rozrusznik-generator dla tego układu napędowego, jako rozrusznik dla silnika spalinowego, no i generator prądu dla układu. I jego moc to 110 kW, czyli ponad 130 koni mechanicznych mocy. Cały, że tak powiem, potencjał tego układu hybrydowego to 224 konie mechaniczne mocy, które trafiają poprzez dwubiegową skrzynię tylko na przednie koła. Uzupełnieniem tego napędu hybrydowego jest niewielka bateria o pojemności 1,83 kWh, która jest umieszczona centralnie pod podłogą pojazdu. To, co jest istotne, w związku z tym, że mamy tutaj do czynienia z klasyczną hybrydą, to ta bateria jest ładowana w sposób zupełnie automatyczny i niezależny od użytkownika.
We wnętrzu hybrydowego MG HS dominują dwa duże ekrany i ogromne połacie sztucznej skóry, która pokrywa nie tylko fotele, ale też kokpit. O ile czarna kolorystyka tzw. Skyu przypadła nam do gustu zdecydowanie bardziej niż kremowa, o tyle wyświetlacze niestety nadal nie są idealne. Centralny ma dobrą rozdzielczość, ale ten przed kierowcą ma bardzo słabe kąty widzenia, przez co zaciemnia się i staje się niewidoczny podczas patrzenia na niego z boku. Liczbę fizycznych przycisków ograniczono do minimum. Brakuje tych do sterowania klimatyzacją i radiem, a pokręteł nie ma w ogóle. Na szczęście uruchamianie silnika czy hamulca postojowego nadal przeprowadzamy za pomocą analogowych włączników, a nie poprzez tablet, tak jak w Omodzie czy Chery. Android Auto nadal działa tylko poprzez kabel, systemy asystujące kierowcy wymagają indywidualnego, czyli czasochłonnego wyłączania, a regulacja jasności ekranów nie jest skorelowana w tzw. szybkim dostępie. Za to wbrew różnym opiniom siłę rekuperacji można szybko regulować za pomocą przycisku na kierownicy, o ile przypiszemy mu wcześniej taką funkcję. Kierownica ma przyjemnie miękki wieniec, dobrze leży w dłoniach i ma całkiem sprawnie działające przyciski do sterowania chociażby głośnością audio. Błyszczące plastiki łatwo się palcują i ciężko jest utrzymać je w czystości. Dźwignia skrzyni biegów dobrze leży w dłoniach, ale co ciekawe nie pozwala na wrzucenie biegu neutralnego podczas jazdy bez wciśniętego hamulca. Zaskoczeniem jest duży schowek umieszczony pod podłokietnikiem, który nie posiada funkcji schładzania. U chińskiej konkurencji jest to wręcz standard, podobnie jak podgrzewana kanapa, której tu też nie uświadczycie. Cieszy ergonomiczne ulokowanie ładowarki indukcyjnej, portów USB oraz gniazda zapalniczki, które dostępne są pod ręką. Świetnie prezentuje się też kamera 360 stopni, która ułatwia manewrowanie tym niemałym SUV-em.
Zewnętrzne gabaryty MG HS-a nie sugerują, aby było to jakieś wybitnie przestronne auto, ale tutaj naprawdę tego miejsca nie brakuje. Z przodu, za kierownicą mam dużo przestrzeni nad głową, nieźle też prezentuje się kabina pod względem swojej szerokości. Tunel środkowy mógł być nieco szerszy, ale trzeba przyznać, że ten samochód zaskoczył mnie przede wszystkim tym, że jak na chińskie auto mamy tutaj naprawdę wygodny fotel, który jest zdecydowanie nastawiony przede wszystkim na komfort podróżowania. Nieco dłuższe mogło być siedzisko, lepsze trzymanie boczne. Ale w tym samochodzie tak naprawdę największą robotę robi tylna kanapa, a w zasadzie ilość miejsca, jaką tutaj mamy. Słuchajcie, za kierowcą mierzącym 185 cm, czyli tyle ile ja, mam jeszcze dobre 10 cm przestrzeni na nogi i naprawdę dużo miejsca nad głową. Co prawda, w stosunku do testowanej rok temu wersji benzynowej mamy tutaj wyraźnie wyższy tunel środkowy, co nieco będzie na pewno bardziej przeszkadzać piątej osobie w trakcie podróżowania na tylnej kanapie, ale ogólnie tutaj miejsca jest naprawdę dużo, kanapa wygodna, Szkoda, że nie mamy w tym samochodzie szyberdachu, aby optycznie powiększyć tę kabinę.
Sensowny jest bagażnik hybrydowego MG HS. Z racji baterii umieszczonej centralnie pod podłogą samochodu ma on aż 507 litrów pojemności, które faktycznie są dostrzegalne i realne do wykorzystania. Jest dobrze wykończony i mógłby być jeszcze większy, gdyby nie umieszczone pod jego podłogą elementy osprzętu elektrycznego, w tym 12-woltowy akumulator.
Według producenta MG HS z tym klasycznym układem hybrydowym napędowym powinno rozpędzać się do pierwszej setki w 7,9 sekundy. Jak to wygląda w praktyce? Słuchajcie, obecnie mamy wyjątkowo niesprzyjające warunki podczas tego testu. Opady śniegu, do tego lód na drodze, natomiast udało nam się na płycie lotniska, która została na chwilę dla nas odśnieżona, uzyskać lepszy czas delikatnie niż obiecuje to producent, bo było to 7,8 sekundy, jeśli chodzi o przyspieszenie do pierwszej setki, natomiast ta nawierzchnia była mokra delikatnie, także myślę, że na suchej zupełnie nawierzchni ten czas można by jeszcze poprawić. Ale pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, kiedy mamy właśnie śnieg, no i lód na drodze. Także 3, 2, 1. O, teraz sobie ruszamy, mam gaz w podłodze, a samochód na razie walczy o trakcję, elektronika robi co może, lekko mi niesie po drodze. Tak to wygląda, jeśli auto o tak dużej mocy i momencie obrotowym ma tylko przedni napęd. Ciężko jeździ się nim po prostu na takich mało przyczepnych nawierzchniach, nie tylko na śniegu, ale też na wodzie czy piasku. Natomiast to, co jest istotne, ten samochód nawet powyżej prędkości 100 km na godzinę utrzymuje naprawdę dobrą dynamikę. Do prędkości 140 km na godzinę rozpędza się w nieco powyżej 13 sekund, a do 160 km na godzinę w nieco powyżej 18 sekund. Dla porównania, testowana rok temu dokładnie wersja benzynowa rozpędzała się do pierwszej setki o 1,2 sekundy wolniej od tej hybrydy, ale do 140 km na godzinę o 3,6 sekundy wolniej, a do, słuchajcie, 160 km na godzinę już o ponad 6 sekund wolniej, więc ta różnica na korzyść tej hybrydy jest naprawdę widoczna i czujemy, że ta większa moc w katalogu faktycznie przekłada się na lepsze osiągi na drodze. To, co jest też istotne, co jest też elementem ciekawym, to słuchajcie, w momencie, kiedy to auto się rozpędza, czujemy przy prędkości około tak 100-110 km na godzinę lekką jakby zadyszkę, ale słuchajcie, przy 140 km na godzinę ten układ napędowy znowu budzi się do życia i gwałtownie wyrywa do przodu. Jest to efekt podobny do tego, jaki uzyskaliśmy testując Omodę 9 w trybie off-road. Tam też przy około 150 km na godzinę ten układ napędowy wspomagany mocną pracą silnika spalinowego no potęguje nam te osiągi, faktycznie ta moc jest wysoka i ten napęd w MG Działa naprawdę podobnie i bardzo fajnie, właśnie przy prędkościach autostradowych. Natomiast to, co mnie zdziwiło, w katalogu mamy prędkość maksymalną na poziomie 190 km na godzinę. Natomiast my nie przekroczyliśmy bariery 170 km na godzinę, tej licznikowej, także nie wiem, z czego wynika ta różnica i dlaczego ten egzemplarz za żadne skarby nie chce przekroczyć prędkości 170 km na godzinę. Jestem ciekaw, z czego to wynika, czy jest to cecha tego egzemplarza, a może wynika to właśnie z jakiegoś innego czynnika. To, co jest ważne, ten układ napędowy ma naprawdę dużą responsywność. On świetnie zachowuje się w momencie, kiedy chcemy na chwilę wyprzedzić inne auto na trasie. Pik mocy, przyrost tego przyspieszenia jest bardzo wyraźny i z łatwością wyprzedza się jedno, dwa, a nawet trzy auta naraz. Także tutaj ten układ napędowy jest naprawdę mocny i co więcej, on działa bardzo płynnie z racji przede wszystkim tej skrzyni dwubiegowej. To, co jest też istotne, ta przekładnia pozwala nam szybko zmieniać kierunek jazdy przód-tył. Ułatwia to zdecydowanie manewrowanie czy na przykład zawracanie na drodze. Wystarczy tak naprawdę jeden ruch i skrzynia automatycznie przerzuca nam drive na rewers i bardzo szybko możemy tym autem zawracać. To jest na pewno duża zaleta właśnie tej przekładni, bo niestety nie we wszystkich autach, zwłaszcza tych chińskich, działa to tak sprawnie. Wyjątkowo kiepsko działała ta przekładnia właśnie jeśli chodzi o zmianę kierunku jazdy przód-tył, chociażby w Tiggo 4.
Dobra dynamika układu napędowego uzyskana mimo bardzo niesprzyjających warunków pogodowych spowodowała, że postanowiliśmy sprawdzić MG HS Hybrid Plus na hamowni w Unitroniku i ocenić jego realną moc. Tym bardziej, że testowana przez nas wcześniej wersja plug-in osiągnęła zaskakujące wyniki podczas pomiarów mocy. Jak wypadła klasyczna hybryda? Sami zobaczcie. Wynik prawie 224 konie mechaniczne i wyraźnie dostrzegalna na wykresie zmiana działania układu napędowego przy prędkości 85 km na godzinę. Wyczuwalny przeze mnie przyrost mocy w okolicach 130-140 km na godzinę także jest widoczny na wykresie, podobnie jak działanie limitera prędkości. Z czego wynika ten ostatni i dlaczego ingerował w naszą jazdę, opowiemy, jak tylko otrzymamy informację zwrotną od działu technicznego MG.
bo w trakcie testu wszystkie ewentualne limitery prędkości wyłączyliśmy w systemie multimedialnym. Czy ktoś ustawił limiter z uwagi na opony zimowe, w jakie wyposażono auto, albo z powodu niskich temperatur otoczenia? Nie wiemy, ale co ciekawe, ten limiter działał przy różnych szybkościach. Na hamowni przy 150 km na godzinę, a podczas pomiarów na lotnisku przy rzeczywistych 160 km na godzinę, czyli licznikowych 165 km na godzinę.
W samochodach hybrydowych oczywiście bardzo ważne jest zużycie paliwa i pod tym względem HS może Was zaskoczyć. I dobrze, i niekoniecznie tak dobrze. Słuchajcie, w mieście auto jest bardzo oszczędne. Nawet w warunkach zimowych można uzyskać spalanie na poziomie około 5 litrów benzyny na 100 km. Im większe korki, tym mniej tego paliwa zużywa. Na trasie, takiej naszej pomiarowej, liczącej prawie 200 km, gdzie 60 km obejmowało drogi ekspresowe, uzyskaliśmy średnie spalanie na poziomie 7 litrów. To jest też dobry wynik jak na hybrydę, która najlepiej czuje się w mieście. Ale jazda z wysokimi prędkościami, no to dla każdej hybrydy, zwłaszcza ukrytej w nadwoziu typu SUV, jest już wyzwaniem. Słuchajcie, przy 124 km na godzinę, czyli rzeczywistych 120 km na godzinę, to auto zużywa 9,3 litra benzyny na 100 km, ale na autostradzie przy rzeczywistej prędkości 140 km na godzinę spalanie rośnie do prawie 13 litrów. Sporo, ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę inne SUV-y z napędem hybrydowym również uzyskują przy tych stałych, wysokich prędkościach spalanie na poziomie 11, 12, nawet 14 litrów, jak było w przypadku chociażby Nissana X-Traila. Dlaczego? Bo my wykonujemy pomiary przy stałej prędkości. Pomiar zaczynamy przy prędkości licznikowych 144 km na godzinę i kończymy na tej prędkości po pokonaniu kilkudziesięciu kilometrów bez zwalniania choćby na chwilę. To są warunki, które powiedzmy dla hybrydy są ciężkie, ponieważ z jednej strony silnik spalinowy napędza nam samochód, a z drugiej doładowuje baterię, więc jest tutaj takie podwójne zużycie paliwa. No i hybrydy tego nie lubią, zwłaszcza jeśli są to SUV-y o dużej powierzchni czołowej, no bo mamy naprawdę duże opory aerodynamiczne. Więc jeśli szukasz auta głównie na autostradę, to nie jest to najlepszy wybór. Lepiej wybrać jakiegoś SUV-a z dieslem, a najlepiej kombi czy limuzynę z silnikiem spalinowym, gdzie mamy mniejsze opory aerodynamiczne, no i przez to też mniejsze spalanie, bo też silnik hybrydowy, tak jak mówię, nie spisuje się dobrze do tego, żeby utrzymywać wysokie prędkości na autostradzie czy właśnie drogach szybkiego ruchu. Oczywiście, jeśli nie będziesz jeździł ze stałymi, wysokimi prędkościami po tych autostradach, tylko co jakiś czas się do nich rozpędzał, a potem zwalniał, bo na przykład drogę zajedzie Ci ciężarówka, to oczywiście to zużycie paliwa będzie mniejsze, bo automatycznie zmniejszy Ci się średnia prędkość z uwagi na tego tira, który na jakimś tam dystansie po prostu ograniczył Twoją prędkość, więc automatycznie zmniejszyła się średnia, no i zmniejszyło się też zużycie paliwa. My liczymy to w konkretnych oczywiście warunkach, przy konkretnych prędkościach, dlatego to zużycie paliwa jest większe. Ale jeśli udało Ci się uzyskać spalanie przy prędkości rzeczywistej tych 140 km
na godzinę na poziomie 6, 7 czy 8 litrów, jak niektórzy piszą na grupach MG, no to zapraszam Cię, żebyś wysłał nam zdjęcie z komputera pokładowego, gdzie będzie widać właśnie średnią prędkość na poziomie 140 km na godzinę na danym dystansie i tak niskie zużycie paliwa, a ja Ci się odwdzięczę jakąś fajną chemią z naszego warsztatu, która na pewno do tego auta, do tego silnika się przyda, chociażby z racji tego, że tutaj mamy bezpośredni wtrysk benzyny. Analizując sposób prowadzenia hybrydowego MG HS, trzeba wziąć pod uwagę dwie rzeczy. Po pierwsze, z racji tego, że mamy do czynienia z hybrydą, to tutaj masa tego samochodu została zwiększona o baterię i zespół elektryczny napędowy, więc to zawieszenie musiało zostać też usztywnione. Co więcej, mamy tutaj duże 19-calowe koła obute w dość niskoprofilowe raczej opony, co też raczej niekoniecznie wpływa pozytywnie na komfort jazdy. Ale MG HS jest jednym z najbardziej komfortowych, słuchajcie, SUV-ów w tej klasie samochodów. To było dla mnie duże zaskoczenie właśnie w przypadku tej wersji hybrydowej. Ona wcale nie jest jakoś przesadnie sztywna, dobrze radzi sobie z wybieraniem nawet tych większych poprzecznych nierówności. Wcale mnie nie dziwi fakt, że ktoś przychodzi do salonu MG, wykonuje jazdę testową i jest zachwycony, no bo po prostu to auto jest wygodne, komfortowe, cicho pracuje to zawieszenie i tego dzisiaj brakuje, bo większość konstrukcji jest nastawionych jakby na bardziej sportową charakterystykę prowadzenia, są to samochody usztywnione, no i brakuje właśnie aut przede wszystkim wygodnych, więc tutaj MG HS myślę, że fajną niszę sobie znalazło na rynku. Co więcej, słuchajcie, z racji tego, że testowaliśmy auto w naprawdę kiepskich warunkach pogodowych, które przeklinałem z uwagi chociażby na utrudnioną logistykę, ogarnianie całego procesu związanego z nagrywaniem, testowaniem samochodów i tak dalej, ich czyszczeniem, no to słuchajcie, to te warunki były też okazją tego, żeby zobaczyć, jak to auto zachowuje się w momencie, kiedy jeździmy po śliskiej nawierzchni. I słuchajcie, tutaj HS też mnie zaskoczył. Auto oczywiście ma mocno dociążony masą przód. Na szybko pokonanych ciasnych zakrętach ten przód wyjeżdża, ma tendencję do podsterowności, ale samochód ma dobrą elektronikę, która utrzymuje tor jazdy. Fajnie koryguje przede wszystkim zachowanie tylnej osi, przyhamowując odpowiednio koła, czy to lewe, czy prawe. No i ten tor jazdy jest cały czas, że tak powiem, taki, jakbyśmy tego chcieli. Oczywiście auto lekko wyjeżdża cały czas na tej śliskiej nawierzchni, ale utrzymujemy ten zadany kierunek jazdy. Nawet wtedy, kiedy wciśniemy pedał hamulca, cały czas ten samochód pozostaje sterowny. Nie mam jakby tutaj poczucia, że tracę panowanie nad samochodem i to jest na pewno duży plus. Co więcej, na autostradzie ten samochód trochę przypomina samochody niemieckie. Jest stabilny, nie jest podatny na boczne podmuchy wiatru, kiedy wyjeżdżamy za ciężarówki czy za szpaleru ekranów dźwiękochłonnych i to jest kolejny jego atut. Dobrze się tym autem jeździ, nawet z wysokimi prędkościami. To, co mi się nie podoba natomiast, to jego układ kierowniczy, gdzie słuchajcie, po raz kolejny, jeśli chodzi o samochody MG, mamy do czynienia Raz z tym, że tutaj położenie centralne jest mało wyczuwalne, a po drugie, że auto w momencie, kiedy jedzie na wprost, musi mieć lekko przekręconą kierownicę w lewo, ponieważ inaczej po prostu zjeżdża do prawej strony. Nie ma tutaj po prostu wycentrowanego tego układu kierowniczego. Pod względem skuteczności układu hamulcowego MG HS bardzo pozytywnie mnie tutaj zaskoczył, ponieważ słuchajcie, mimo że mieliśmy dość utrudnione warunki pomiarów, nawierzchnia nie była idealnie sucha, tylko jednak trochę mokra, to na oponach zimowych ten samochód zatrzymał się z prędkości 100 km na godzinę na dystansie przekraczającym nieco 43 metry. Jest to bardzo dobry rezultat, bo mówiąc szczerze, podobnej wielkości gabarytów SUV-y na oponach zimowych i na nawierzchni suchej uzyskiwały zbliżone rezultaty, niektóre były lepsze, więc myślę, że gdybyśmy mieli lepsze warunki, suchą nawierzchnię, to ten HS uzyskałby wynik na poziomie 40-41 metrów, a myślę, że jest nawet szansa na to, aby zszedł nawet poniżej tych 40 metrów. To, co mi się jednak nie podoba, to sposób działania pedału hamulca. Niestety zachowuje się on tak, jak w tych gorszych, że tak powiem, napędach hybrydowych, gdzie w momencie, kiedy hamujemy, najpierw czujemy jakby system rekuperacji, a dopiero później do gry wchodzi ten klasyczny układ hydrauliczny. I niestety tutaj to polega na tym, że w momencie, kiedy przyhamowujemy, chcemy lekko zwolnić, to ten samochód jakby prawie nic nie reaguje, więc lekko jeszcze wciskamy ten pedał hamulca i nagle jest uwalniana dużo mocniejsza, w sposób mało precyzyjny ta siła hamowania. Trzeba się do tego naprawdę mocno przyzwyczaić, zwłaszcza jeśli przesiadacie się na przykład z samochodów niemieckich czy japońskich. Tutaj brakuje jeszcze tej precyzji.
Żeby stać się właścicielem hybrydowego MG HS, trzeba mieć przynajmniej 137 900 zł. Jeśli jednak interesuje Was takie wyposażenie, jakie posiada prezentowany egzemplarz w wersji Exclusive, czyli kamera 360 stopni, automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, ładowarka indukcyjna, elektrycznie regulowany fotel pasażera czy tapicerka z imitacji skóry, to trzeba wyłożyć już 148 900 zł. Obecnie jednak obie wersje są przecenione o 9000 zł, więc najdroższa odmiana kosztuje niecałe 140 tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę gabaryty, moc i rodzaj napędu, jest to konkurencyjna cena. Ciekawi mnie jednak, czy znacie lepsze alternatywy dla kogoś, kto szuka hybrydowego SUV-a w podobnych pieniądzach. A może posiadacie już takie MG? Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się sprawuje i czy są rzeczy, które Wam się spodobały albo które Was zirytowały po dłuższej jego eksploatacji. Jestem tego bardzo ciekaw. I małe ogłoszenie na koniec. Jeśli chcecie otrzymać dostęp do specjalnych treści, w tym tych niekoniecznie poprawnych politycznie, to zachęcam Was do wspierania kanału, bo jako pierwsi dowiecie się z nich rzeczy, których raczej nikt nie chce głośno mówić, albo których to tematów próbuje się unikać. Na dziś tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło w te mrozy i szerokości.